Gmina Wojnicz znalazła obejście, aby nie płacić za oddawanie psów do azylu. Razem z inspektorami do spraw ochrony zwierząt z Tarnowa ruszyliśmy do Wojnicza. Sprawdziliśmy, czy zgłoszenia, jakie otrzymywało schronisko o przetrzymywaniu psów w piwnicy jednego z budynków gminnych, są prawdziwe. Na miejscu okazało się, że drzwi do pomieszczenia są zamknięte i musimy poczekać na pracownika gminy. W rozmowie telefonicznej przedstawiciel urzędu odpowiedzialny za tego typu sprawy zapewniał, że nic złego psom się nie dzieje i że wszystko jest w jak najlepszym porządku.
Proszę pana, pan nie złapał wczoraj tych psów, tylko one tu siedzą już rok czasu. Mamy, zgło- no, mamy zgłoszenia już.
Mamy dowody.
My mamy zgłoszenia i mamy dowody, my tutaj jeździmy od trzech tygodni, jesteśmy co kilka dni. Także na pewno pan wczoraj ich nie złapał. No to to już jest kłamstwo. Nie no, czekamy tu na pana, proszę przyjechać. Pierwsze zgłoszenia na temat psów z Wojnicza dostaliśmy w dwa tysiące trzynastym roku. Były to zgłoszenia na nasz telefon interwencyjny. Dotyczyły właśnie złego przetrzymywania psów przez gminę. Przyjechaliśmy na miejsce i tutaj właśnie w tym parku był wybudowany taki kojec, w którym jak pierwszy raz przyjechaliśmy, były cztery psy. No już nie mówię, w jakich warunkach one tu mieszkały, bo za schronienie służyły im jakieś stare szafki kuchenne, nie miały misek, tylko rozwalające się, zardzewiałe garczki, nie miały stałego dostępu do wody i to było najważniejsze, a jako pokarm był namoknięty wodą chleb. Psy wszystkie generalnie z Wojnicza powinny być wysyłane do tarnowskiego azylu, z którym właśnie gmina ma podpisaną umowę. Nie było to robione, właśnie no chyba gmina po prostu chciała zaoszczędzić i, i przetrzymywała psy na, na własną rękę. Wreszcie kojec został zlikwidowany, także myśleliśmy, że już jest po problemie. Jednak okazało się teraz w kwietniu, znowu zaczęliśmy dostawać telefony, zgłoszenia, że kojca już nie ma, ale psy są teraz przetrzymywane w piwnicy. Właśnie w opuszczonym budynku, który należy do gminy, na terenie parku.
W końcu doczekaliśmy się pracownika, który jednak nie zauważył, że wciąż jesteśmy na terenie parku i zaczął przenosić psy w inne miejsce.
Dzień dobry. Proszę zamknąć drzwi. No głodne psy, no o, nawet tu już widać. Nie bój się, nie. No zostaw, zostaw, zostaw. Masz tą bułkę, Krzysiek?
Dobrze, zostało.
Wiesz co, przyjmij, bo one są bardzo głodne.
Dobra.
Patrz, jak szukają.
Zastaliśmy trzy psy, wychudzone i bardzo głodne.
Generalnie pan mówi, że a jak go nie było jeden czy dwa dni w Tarnowie, to je tutaj zostawiał. My wiemy, że te psy są tu codziennie. E, przyznał się, że była rotacja tych psów, czyli no nie wiem, nawet jeżeli zabierał stąd te psy, no to nie zawoził ich do azylu. Nie chcę wiedzieć, co się z nimi działo. Mam nadzieję, że nie było żadnej rotacji. To są te pieski, które tylko one były tak skrzywdzone i No i że nie powtórzy się więcej to.
Na miejscu zobaczyliśmy także opłakane warunki, w jakich psy były przetrzymywane. Piwnica, brak światła, wody i jedzenia, a do tego ogromna ilość odchodów i okropny zapach.
I tu jest smród.
No to, to, to jest nie pierwszy, nie pierwszy rzut, bo to odbiorę.
No, nie, nie. Ale jak pan może tutaj trzymać psy, które są bezdomne i łapane?
Ale, ale wie pan co, no, no, jest taka rzecz, że nie zawsze jestem w Tarnowie, co nie? I na przykład dzisiaj jadę do Tarnowa, miałem wziąć te pieski ka- do karmy.
Ale wczoraj pan nie był w Tarnowie, przedwczoraj pan nie był w Tarnowie, to tam dwa tygodnie pan nie był w Tarnowie?
Nie byłem, nie byłem, bo my...
Wie pan co, oni, oni nic tutaj naprawdę, tutaj jest zacienione miejsce, kompletnie nie ma dostępu do światła i to jest, są
No, wiem. Hmm. Także
Proszę zobaczyć na odchody, to
masakryczne.
ja
jest po prostu...
Tak, w
Czyli pan chce mi
wiem, ale
każdym momencie.
powiedzieć, że te psy są tutaj od wczoraj?
y, y, nie, jest jeszcze taka rzecz. Mieliśmy wilczycę, zginęła facetowi po dwóch dniach odebrał.
Nie, to jest masakra.
To nie? No jest, jest masakra, no mówię,
Ale proszę powiedzieć, dlaczego państwo, jak mają podpisaną...
nie sprzątamy.
Nie, nie, nie.
Aha.
Macie podpisaną umowę z tarnowskim azylem, z naszym schroniskiem.
Tak.
Dlaczego państwo nie zawożą tam psów, które są bezdomne albo znalezione, tylko są przetrzymywane w takich miejscach, w takiej piwnicy?
No, no i tak by były zawiezione, tak, bo to nikt się po nie nie chciał zgłosić.
Ale proszę pana, my mamy tutaj nagrania, my tutaj jeździmy codziennie, od miesiąca to na bank.
Aha. Mhm.
I psy codziennie tu szczekają, więc to nie...
No ale to jest, jest, jest rotacja, no taka.
Ale jaka rotacja? Trzeba wziąć psy wszystkie i zawieźć do azylu, do dobrych warunkach.
Dobra, no wszystko, dobrze.
Chcieliśmy zrobić interwencję właśnie prosząc was o pomoc, dziennikarzy, żeby to y, się rozeszło po ludziach, żeby znowu gmina tego nie uciszyła, tego tematu. Y, wiemy, jakie mają praktyki, na pewno będziemy ciągle z tym walczyć. Mam nadzieję, że z dniem dzisiejszym się to zakończy. Teraz właśnie czekamy, y, żeby azyl przyjechał po psiaki. Y, Będą mieć sto razy lepsze warunki, będziemy im szukać domów, będziemy próbować pomagać azylowi tak samo w ogłaszaniu ich. Także na pewno kroi się dla nich lepsze życie.
Ostatecznie psy zostały zabrane do azylu, gdzie będą mogły znaleźć nowy dom. Dla gminy sytuacja może oznaczać prawne konsekwencje. Do sprawy będziemy wracać. Wracamy do sprawy planów modernizacji ulicy Lwowskiej. Miasto alarmuje, że ulica powinna zostać poddana przebudowie, po której kierowcy mieliby poruszać się dwoma pasami jezdni w każdą stronę. Radni Prawa i Sprawiedliwości obawiają się, że przedstawiony plan w żaden sposób nie pomoże w udrożnieniu ruchu w mieście.
Nasze obawy są takie, że tak na dobrą sprawę zakresem tej rozbudowy po pierwsze utrzymujemy ten stan, który jest, czyli dalej doprowadzamy do tego, że te tiry, które wjeżdżają do Tarnowa, one wjeżdżać będą nadal. Ba, powiem więcej, pojawiają się, bo przy zetapowaniu tego remontu pojawią się wąskie gardła, które na dobrą sprawę będą jeszcze bardziej korkować ruch na tej ulicy niż do tej pory. Chociażby nawet skrzyżowanie, które się pojawia przy szpitalu, jeśli będą światła, z całą pewnością będą się pojawiać też i korki.
Dalej wąskie gardło przechodzące cztery pasy w dwa pasy pod wiadukt, bo wiadukt tak na dobrą sprawę w tym pierwszym etapie pod wiaduktem ulica nie będzie poszerzana.
Przewodniczący Rady Miasta Tarnowa Kazimierz Koprowski nie zgadza się również z przedstawioną koncepcją budowy ścieżek pieszo-rowerowych od strony południowej.
W mojej ocenie są zupełnie bezzasadne, bo trzeba to budować na skarpach, wydzielać tereny z terenów prywatnych, bo troszeczkę tego miejsca jest za mało, lepiej to uczynić od strony północnej. A więc uważam, że te konsultacje, które powinny się odbyć samego, samej koncepcji, one się po prostu nie odbyły w sposób fachowy.
Kolejną kwestią budzącą kontrowersje jest rondo Lwowska Okrężna Marusarz. Oddane w dwa tysiące siódmym roku znów miałoby być przebudowane.
Koszt trzy i pół miliona złotych, tak na, na dobrą sprawę, yy, po dziewięciu latach, czy też po dziesięciu latach doprowadzimy do tego, że te pieniądze będą wyrzucone w przysłowiowe błoto, bo nowe rondo będzie budowane. No pytam się, czy to jest myślenie po gospodarsku? No w mojej ocenie nie.
Problemy sprawia również remont wiaduktu kolejowego, który spowoduje wytworzenie się gardła zwężającego drogę do jednego pasa. Prezydent Roman Ciepiela te niedopatrzenia zrzuca na poprzednią władzę.
Każdy następca, przysłowiowo mówiąc, zjada to, czyli plusy i minusy zbiera, co zrobili poprzednicy. Tak się akurat w Tarnowie składa, że opcja, która rządziła Tarnowem, rządzi nadal, jest ta sama. Platforma Obywatelska to przedstawiciele Platformy bądź też osoby, które po- były popierane przez, ten, przez to ugrupowanie. Niewątpliwym błędem, uważam, że to poważnym błędem było to, że władze zaakceptowały wiadukt na ulicy Lwowskiej w takim, o takich gabarytach, o takich wymiarach, który pozostał po remoncie. W mojej ocenie powinien ten wiadukt być przebudowany, tak jak na ulicy Gumnickiej czy na ulicy Podgórskiej. To aż się prosiło i ja, ja, ja nie wiem, czy jakieś chyba, nie wiem, zaćmienie, pomroczność jasna chyba yy, dominowała wtedy, kiedy opiniowano właśnie zakres remontów i uzgadniano ten zakres remontów, między innymi trasy kolejowej, w tym wiaduktu na ulicy Lwowskiej. Gdyby się stało to, że był poszerzony, nie byłoby na pewno żadnego problemu. Mielibyśmy piękne cztery pasy, pobocza chodnikowe, ścieżkę dla rowerów, aż się prosiło, żeby to uczynić.
Na pierwszy etap zadania przewidziano sześć miesięcy. Roboty budowlane powinny ruszyć na wiosnę dwa tysiące siedemnastego roku. Po raz piąty zatańczą w ramach akcji FISHMOB Cała Polska tańczy dla Jana Pawła drugiego. W ten sposób Brzesko chce zaprosić wszystkich do udziału w jubileuszowym dwudziestym spotkaniu młodych Lednica dwa tysiące, które odbędzie się czwartego czerwca. W tym roku FISHMOB ma też przygotować do Światowych Dni Młodzieży w Krakowie. Uczestnicy zatańczą do pieśni lednickich i oficjalnego hymnu Światowych Dni Młodzieży.
Zapraszam serdecznie na rynek brzeski dwudziestego drugiego Maja na godzinę jedenastą trzydzieści. Odbędzie się wtedy coroczny, już piąty raz w tym roku, e, taki festyn, akcja, urodziny dla Jana Pawła drugiego. Jest to również połączone z zaproszeniem na Lednicę, która odbędzie się za siedemnaście dni od dzisiaj, czwartego czerwca, na Lednicy koło Poznania. My w Brzesku będziemy świętować urodziny Jana Pawła tańcem, śpiewem, no i oczywiście spontaniczną radością.
No, to będzie moje pierwsze wystąpienie na e, tych urodzinach. Myślę, że było warto przyjść i trenować. Na pewno będzie fajnie.
Umiemy bardzo dużo tańców, które są zresztą bardzo proste, więc każdy może się do tego włączyć, tak samo na rynku, jak i na Lednicy.
Jest to bardzo dobry sposób, by chwalić Boga. Niestety w tym roku po raz pierwszy będzie trochę inaczej, gdyż ojca Jana Góry już nie będzie, ale miejmy nadzieję, że też będzie radośnie i będą wszyscy chwalić Boga i będzie dobrze.
Tegoroczny FISHMOB dwa tysiące szesnaście jest oparty na piosence Siewców Lednicy pod tytułem Amen. Będziemy tańczyć do układu, który już jest przygotowywany od czasu ukazania się piosenki w telewizji i w internecie. A oprócz piosenki Siewców Lednicy, piosenki pod tytułem Amen, będziemy tańczyć też do innych piosenek Siewców Lednicy, takich skocznych, tak żebyśmy się troszeczkę rozruszali.
Wydarzenie zaplanowano w Brzesku na niedzielę dwudziestego drugiego maja obok pomnika Świętego Floriana. Początek o godzinie jedenastej trzydzieści. Patryk Kosiniak zajął drugie miejsce podczas wyścigu w pucharze Yamaha R sześć Dunlop Cup na torze Nürburgring. Tarnowianin ruszał z pole position. Do zwycięstwa zabrakło jednej setnej sekundy, ale dzięki drugiemu podium z rzędu podwoił swoją przewagę w klasyfikacji generalnej. Obecnie nad drugim zawodnikiem ma dziesięć punktów przewagi. Trzecia runda pucharu zaplanowana została od ósmego do dziesiątego lipca na belgijskim torze Zolder, gdzie odbędą się dwa wyścigi. W tym sezonie motocykliści wystartują łącznie w ośmiu wyścigach. Wcześniej tarnowski zawodnik weźmie udział w pierwszej rundzie motocyklowych Mistrzostw Polski na torze w Poznaniu. Czwarta kolejka Orlikowej Ekstraligi za nami. W pierwszym meczu kadra Tarnowa do lat osiemnastu rozgromiła dziesięć do zera drużynę z Kamer A C M. W drugim spotkaniu z Diabłami Tasmańskimi zwyciężyła ekipa Fale Lokikoki dwa do jednego. Drużyna małopolskiej telewizji I M A W wygrała pięć dwa z Czerweną Zvezda. W ostatnim meczu Markola poległa pięć trzy z Westowią Okna Pawłowski. W tabeli na prowadzeniu Westowia przed kadrą Tarnowa do lat osiemnastu i małopolską telewizją I M A W. Szersza relacja z czwartej kolejki Ekstraligi w programie Futsal w Tarnowie, na który zapraszamy już dziś o dwudziestej piętnaście. Powtórka o dwudziestej drugiej piętnaście, a cały program będzie dostępny również na stronie I M A W T V.